Siemaneczko.
Siema, siema.
Jest Naturalna Siła.
Czołem.
Jest to cykl odcinków, a może jeden odcinek w kilku częściach i etapach. Pokazujemy tutaj, jak przygotowujemy się i coraz bardziej wystawiamy się na warunki zimowe. Chodzi tutaj o to, abyśmy próbowali eksponować swoje ciało i hartować się. O czym też zresztą mówiłem w odcinkach na wiosnę oraz jesień. Dlatego też jest taki pomysł z mojej strony, żeby pokazać wam, jak po prostu etapami też działam podczas zimowych aktywności. Wiadomo, że ćwiczenie w naturze daje przede wszystkim wspaniałe uziemienie oraz energię do działania, którą możemy spożytkować w mieście. No i zima jest też specyficzną porą roku, ponieważ trzeba po prostu wyjść ze strefy tak zwanego komfortu, bo nauczyliśmy się jako ludzie dążyć do tej wygody takiej. Mamy te wszystkie urządzenia, budziki, kalendarze, wszystko mamy w telefonie, ale tak naprawdę zaczynamy tracić kontrolę nad swoimi emocjami ze względu na tak wiele bodźców, które aktualnie wybrzmiewa w dzisiejszym świecie, szczególnie w poprzednim roku mieliśmy tego jakby przykład, więc też zaprzyjaźnianie się z zimnem jest wspaniałym pomysłem. Myślałem właśnie o ekspozycjach na zimno i przygotowywałem się do nich. Robiłem to trochę po swojemu, pokazywałem też jak to robię. Przyszła też moda na morsowanie i to bardzo dobra moda. Jeżeli ma być taka moda, to chcę być modny. I co, też chcesz być modny?
<laughs> No, woda na morsowanie jest spoko.
Kosmos?
To jest tak picie trochę kawy na pobudkę momentami. Na przykład jak ostatnio była taka niedziela, gdy się spotkaliśmy późnym wieczorem na morsowanie.
No.
Wiedziałem, że takie morsowanie mnie bardzo pobudzi i nie potrzebowałem żadnych stymulantów w podróży, tylko po prostu zimna woda, parę wdechów i człowiek postawiony na nogi.
Te narzędzia przychodzą, mam wrażenie, etapami. U mnie to na pewno tak wygląda. Widzę, jak coraz bardziej śmiało wchodzę w kolejne wyzwania dla mojego umysłu, który szczególnie właśnie w zimie no blokuje czasem myślami, że nie da rady i tak dalej. No ciało jest zdrowe, odżywianie jest odpowiednie, wiedza jest Coraz większa. Więc dlaczego by nie przełamać się i wystawiać się właśnie na śnieg, na zimno. I teraz mamy dzisiaj -2, więc spadł świeży śnieg, a mało jest go, więc też podkreślam, że warto to wykorzystać. No i zobaczcie, znajdujemy się za Opolem, w okolicach poligonu. Będziemy szukać na pewno jakiegoś drewna, ponieważ trening druida to trening, który pracuje na żywiołach. Dzisiaj rozpoznawczo bardzo. Też po prostu pokazuję, jak te rzeczy dzieją się po prostu same. Te rzeczy dzieją się po prostu same. I człowiek moim zdaniem w obecnym czasie dąży do natury. Więc widzimy, co się dzieje. Wielu ludzi zaczęło przełamywać swoje bariery. Zaczęli trenować. To mnie bardzo cieszy, obserwuję to. Kibicuję wszystkim, którzy podejmują wyzwania. Sam je również poczyniam. Pokazujemy to. Epa. Jedziesz! Przesuwam zadyszkę. Przesuwam zadyszkę. Przesuwam zadyszkę.
Siła z gór.
Możecie zauważyć skutki pandemii. Mamy 2021 rok, wszystkie sklepy są pozamykane. Chodzimy bez ubrań, nie mamy gdzie tego kupić. I szczerze, w sumie służy nam to, służy ku zdrowotności.
Jak się czujesz po tym doświadczeniu?
Mega się czuję. Ludzko. Przewentylowany. Myślę, że jest mi nawet cieplej niż na początku, jak tu przyszliśmy i sobie w ubraniu stanęliśmy.
Ręce mi nie przeszkadzają. Piję, bo po prostu się zasapałem trochę. Ale nie mam takiej potrzeby, że muszę, muszę, nie? Spoko jest ten wrzątek z imbirem, ale też by się obeszło bez tego. Nasze ciała mają wspaniałe możliwości. Mają możliwość samoregeneracji i adaptacji przede wszystkim. A adaptacja, kochani, to jest słowo klucz w dzisiejszych czasach. Nie tylko na śniegu. <laughs>